Baśń z Niemiec. A story from Germany. Zielona figa. A green fig. Pewien król, który miał bardzo piękną córkę, miał taki niezwykły pomysł. A king who had a beautiful daughter had an unusual idea. Ogłosił w całym królestwie, że kto przyniesie mu zieloną figę w czasie świątecznym, otrzyma księżniczkę za żonę. He proclaimed throughout the entire land that whoever could bring him a green fig at Christmas would receive the princess for wife. A był taki mieszkaniec wiejski, czyli wieśniak, który miał trzech synów. Now there was a country dweller who had three sons. Najstarszy był szewcem. The oldest one was a cobbler. Drugi był krawcem. The second was a tailor. A trzeci to był takim kuchcikiem, takim kopciuchem. And the third was nothing but a kitchen boy. Pewnego dnia w okolicy świąt y, ojciec chłopaków odnalazł drzewo figowe w lesie, które miało zielone figi. One day around Christmas time the boy's father found a tree in the woods with green figs. Wziął więc te figi do domu, włożył je do małego koszyka i powiedział do najstarszego syna: Ubierz się w najlepsze ciuchy i weź te figi do króla. Put your best clothes on and take this fig to the king. Chłopak ubrał się elegancko i wyruszył. The boy dressed up smartly and set forth. I dotarł do wielkiego lasu, a tam spotkał małego człowieczka, który zapytał go: e, co tam niesiesz w koszyczku? Coming into the great forest, he met a little old man who asked him, What do you have in your basket? A co mam mieć w koszyku? Odpowiedział, nie chcąc zdradzić swej tajemnicy, odpowiedział pierwszy syn. To przecież obornik, to gnój. What am I supposed to have in it? It's dung.
A więc, odrzekł mały człowieczek, jeżeli to gnój, to niech to będzie gnój. So, replied the little man, if it is dung, let it be dung. I młodzieniec szedł dalej drogą, aż w końcu dotarł do królewskiego pałacu. The lad continued on his way, finally arriving at the royal palace. Strażnik zapytał go, czego chce. The guard asked him what he wanted. Przynoszę figi dla króla, odrzekł. I am bringing a green fig to the king, he said. Pozwolili mu wejść, they let him enter. I wszedł przed oblicze króla, podał mu koszyk i okazało się, że jest tak, jak powiedział mały człowieczek. When he stepped before the king and gave him the basket, it turned out to be just as the little man said. Wtedy sprawili mu porządne lańsko i odesłali do domu. They gave him a good beating and sent him on his way. Z powrotem w domu opowiedział o swojej misji, o tym, że była nieudana, ale nie chciał się przyznać, co tak naprawdę się wydarzyło w lesie. Back at home, he said that his mission had been unsuccessful, but he did not admit what had actually happened. Wtedy krawiec powiedział: Hehe, pewnie zrobiłeś coś głupiego. Ja będę mądrzejszy, jeśli ojciec mnie wypuści z kolejną figą. Then the tailor said, You must have done something stupid. I will be more clever if father will send me with another fig. A więc ojciec udzielił pozwolenia, włożył kolejną figę do koszyka i wypuścił drugiego syna. The father gave his permission and put another fig in the basket for him. W lesie ta sama rzecz się wydarzyła i krawcowi. In the woods the same thing happened to the tailor. Odpowiedział małemu człowieczkowi jeszcze bardziej niegrzecznie i w pałacu otrzymał jeszcze większe lańsko niż jego brat. He answered the little old man even more rudely and at the palace received an even harder beating than his brother had. Z powrotem w domu nie przyznał się, dlaczego plan się nie powiódł. Back at home he did not admit why he too had failed.
A teraz Kopciuch też chciał spróbować swojego szczęścia z trzecią figą. Now the Cinder Lad wanted to try his luck with the third fig. Jego bracia powiedzieli: Ty głupku, nigdy cię straże nie wpuszczą. His brother said, You stupid devil, the guards will never let you in. Ale młodzieniec się nie poddawał i nie dawał ojcu spokoju, dopóki, dopóty ten go nie puścił, aby spróbował swojego szczęścia i z trzecią figą. The youth did not his, give his father any peace until he allowed him to try his luck with the third fig. I on spotkał małego człowieczka w lesie. He too met the little man in the woods. Kiedy został spytany, co ma w koszyku, powiedział uczciwie i bardzo <laughs> grzecznie. Powiedział uczciwie i bardzo grzecznie. Zieloną figę. Niosę ją dla króla. A green fig. I am taking it to the king, he said honestly and politely. Ach tak, mój synu, odparł mały człowieczek. Now, my son, said the little man, jeżeli ty masz zieloną figę, to niech ona pozostanie zieloną figą. If you have a green fig, then let it remain a green fig. A ponieważ ty jesteś takim uczciwym człowiekiem, ja ci coś podaruję. And because you are such an honest fellow, I want to give you something. Oto mały flet. Here is a little flute. Jeśli ty na nim zagrasz, if you play on it, wszystko, co zechcesz, przybędzie do ciebie. Everything that you want will come to you. Młodzieniec podziękował małemu człowieczkowi i włożył flet do kieszeni. Dalej poszedł drogą do królewskiego pałacu. Thanking the little man, the lad put the flute in his pocket and continued on to the royal palace. Po pewnych trudnościach w końcu otworzono mu bramy. After a little difficulty he gained entrance. Dał królowi koszyk i uważajcie, figa pozostała nadal figą. He gave the king a basket and behold, the fig was still a fig.
Jednakże księżniczka nie była zadowolona, że ma poślubić takiego młodzieńca. However, the princess was not happy about marrying the lad. Powiedziała: <laughs> Poślubię cię, ale pod jednym warunkiem. I will marry you only one under one condition. Ty musisz y, wy, wy, idź, iść wypasać tę setkę królików, która jest tutaj. Masz je iść wypasać do lasu przez osiem dni i nie masz ani jednego zgubić. You must let the hundred hares that are in the stall graze in the woods for eight days without losing a single hare. Przyjął to zadanie, a jego mały flet sprawił, że przyprowadził z powrotem całą setkę królików. He accepted the task, and his little flute made it possible for him to bring all hundred back home on the first evening. I tak było pierwszego wieczora. Wtedy księżniczka pomyślała: och, muszę tutaj się bardziej wycwanić. Then the princess thought, I have to be clever about this. Następnego dnia przebrała się i poszła do lasu, tam gdzie wypasał króliki. The next day she disguised herself and went into the woods when he was, where he was herding. Hej, sprzedasz mi królika? Will you sell me a hare? Nie sprzedam ci żadnego, odpowiedział. Ale możesz zarobić jednego, jeśli coś dla mnie zrobisz. I won't sell you one, he said, but you can earn one from me. A jak mogę zarobić? Zapytała. How? She asked. Y, ten osioł, na którym jedziesz, musisz go pocałować w zadek, powiedział. The donkey that you are riding. Just kiss its behind, he said. <laughs> Ja wolę pozrobić to, niż poślubić jakiegoś wieśniaka, pomyślała księżniczka i zrobiła dokładnie to, czego sobie zażyczył. I'd rather do that than to marry this peasant, she thought, and did what he had demanded. Wtedy dał jej królika. He gave her a hare. Kiedy ona kawałek odjechała, zaczął grać na swoim flecie. When she had gone a little way, he blew on his flute.
Zając natychmiast uwolnił się i powrócił do pasterza. The hare immediately freed itself and returned to its herder. Tak samo wydarzyło się i drugiego wieczora, więc że przyprowadził całą setkę królików z powrotem. Thus on the second evening he again returned with all hundred hares. Następnego dnia królowa również wyszła w przebraniu i ta sama rzecz się przytrafiła. The next day the queen came out in disguise and the same thing happened to her. Czwartego dnia król próbował swojego szczęścia, ale nic się nie poprawiło. On the fourth day the king tried his luck, but he fared no better. Pod koniec ośmiu dni młodzieniec pomyślał, że już przecież zarobił na rękę księżniczki. At the end of eight days, the youth thought that he had now earned the hand of the princess. Ale król nalegał na kolejne zadanie. But the king insisted on yet another task. Ty musisz, powiedział król, przynieść mi trzy worki wypełnione prawdą. You must, he said, bring me three sacks filled with truths. Młodzieniec poprosił o trochę czasu na przemyślenie spraw, opuścił pałac i wyruszył do lasu. The lad asked for time to think things through, left the palace and went out into the woods. Nie przychodziło mu do głowy żadne rozwiązanie. No solution came to him. I już miał się poddać, kiedy mały człowieczek przyszedł do niego i zapytał, dlaczego był taki smutny. And he was about ready to give up all hope when the little man came to him and asked why he was so sad. Usłyszawszy odpowiedź młodzieńca, mały człowieczek rzekł: O, to nic. Powiedz mu po prostu, w jaki sposób sprzedałeś zające królowej. After hearing the lad's response, the little man said, "Oh, that's nothing. Just tell them how you traded away the hares."
A więc młodzieniec powrócił do pałacu i powiedział: Mam to, co poprosiłeś, panie. So the lad returned to the palace and said, I have what you asked for. A więc y, niech usłyszymy to, rzekł król. Let us hear, said the king. No, kiedy wypasałem zające, zaczął młodzieniec, drugiego dnia przyszła księżniczka do mnie i chciała królika. Ale nie dostała go dopóty, dopóki nie pocałowała osła w zadek. When I was herding the hares, began the youth, on the second day the princess came to me and wanted a hare. But she didn't get one until she had kissed the donkey's behind. Stop! Krzyknął król. Pierwsza torba jest pełna. Stop! Shouted the king. One sack is full. Następnego dnia królewna znowu przyszła do mnie i chciała. The next day the queen came to me and wanted. Stop! Krzyknął król. Drugi worek też już jest wypełniony prawdą. Stop! Shouted the king. The second sack is full. A kolejnego dnia <laughs> powiedział, a kolejnego dnia powiedział, <laughs> powiedział młodzieniec. On the following day said <laughs> the lad. Stop! Krzyknął król. I trzeci worek już jest wypełniony prawdą. Stop! Shouted the king. The third sack is full. Wtedy, wtedy ksio- król wyprawił wielkie wesele i z wielką, wspaniałą ucztą. The king gave a wedding celebration with drinking and feasting. I ja tam byłam, ale kiedy weszłam do kuchni i nadgryzłam troszeczkę pieczeni, to kucharka dała mi takiego klapsa łychą, że wyleciałam stamtąd i wylądowałam aż tutaj. I too was there, but when I went into the kitchen and nibbled a bit on the roast, the cook gave me such a blow on my behind with a foam spoon that I flew all the way from there to here. Bye.